Zwycięstwo polskiego wojska nad bolszewikami w 1920 roku nie byłoby możliwe, gdyby nie zmysł strategiczny jednego człowieka, Józefa Piłsudskiego. W 103. rocznicę przełomowej bitwy tarnobrzeżanie złożyli kwiaty pod pomnikiem marszałka. Inicjatorem symbolicznego upamiętnienia tzw. Cudu nad Wisłą był Związek Oficerów Rezerwy Rzeczpospolitej Polskiej Koło nr 2 w Tarnobrzegu. Prezes koła Janusz Kłos w trakcie wydarzenia wspomniał o przyczynach zwycięstwa polskiego wojska. Jego zdaniem miały na to wpływ dwie rzeczy.
Ale myślę, że zjednoczenie całego narodu wokół Piłsudskiego, wokół idei niepodległości, którą uzyskaliśmy 2 lata wcześniej. Wtedy naród, który no po prostu z rozbitych trzech dzielnic rozbiorowych potrafił się zjednoczyć i wyjść naprzeciwko no tak ogromnej potędze, jaką była wtedy Rosja. Piłsudski był tym, który potrafił zrozumieć, jaki jest naród polski.
Poza zjednoczeniem narodowym wpływ na zwycięstwo miało także silne wojsko i odpowiednie zarządzanie nim przez marszałka Piłsudskiego.
Faktycznie ta armia zlepiona z żołnierzy trzech byłych zaborów, a więc w zdecydowanej części ponad 90% oficerów carskiej armii, austriackiej armii, pruskiej armii, wszyscy ci ludzie wykształceni, przygotowani, ponieważ no najlepszy element Polski wszedł do tego wojska, to zostawał oficerem, a więc armia polska była no, w takim stanie, że mogła wtedy z nimi wygrać.
Po przemówieniach uczestnicy wydarzenia złożyli kwiaty pod pomnikiem marszałka.